Mądrości indyjskiego szamana, brakujące ogniwo w łańcuchu ewolucji czy syreny z oceanicznych głębin. Każda z tych rzeczy zelektryzowała opinię publiczną, by później okazać się mistyfikacją. O wielkich oszustwach i cwanych przekrętach, które wstrząsnęły światem nauki, dowiecie się już za chwilę. Zapraszam Was w ciemność. O mroczniejszej stronie rzeczywistości opowiada Maja Mikołajczyk. Mistyfikacje naukowe robi się w różnych celach. Dla prestiżu, pieniędzy, a czasem nawet dla żartu. Niektóre z nich odkrywano niemal od razu. Inne czekały wiele lat na ujawnienie. Znaczna część mistyfikacji naukowych dotyczyła zjawisk paranormalnych, takich jak telekineza czy telepatia. Jednak oszustwa nie są jedynie domeną pseudonauki. Jak pokazuje historia, specjaliści wielu branż posuwali się do mistyfikacji, by udowodnić postawione przez siebie tezy czy teorie lub po prostu zapisać się w historii nauki. Niektórym faktycznie udało się zapisać na kartach historii, ale chyba nie do końca tak, jak planowali. Mistyfikacje naukowe często zdarzają się w paleontologii i archeologii oraz naukach ścisłych, ale w ostatnich dekadach chętnie sięgali po nie także badacze nauk humanistycznych, by obnażyć ułomność standardów naukowych swoich dyscyplin. Za chwilę opowiem Wam o pięciu niesamowitych mistyfikacjach naukowych. Posłuchajcie. pięć. Człowiek z Piltdown. Człowiek z Piltdown był prawdziwą sensacją w świecie nauki. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwunastego roku, gdy ogłoszono jego odnalezienie, wierzono, że jest on zaginionym ogniwem ewolucji, które udowadnia teorię Darwina. Nikt nie podejrzewał, że utytułowany przez British Museum honorowym odkrywcą czarodziej z Sussex, czyli Charles Dawson, dopuścił się mistyfikacji. Ceniony prawnik i archeolog amator wcześniej odkrył już trzy gatunki dinozaurów i zęby nieznanego wcześniej ssaka, więc powszechnie był uważany za wiarygodnego. Dawson twierdził, że pierwszy fragment czaszki nieznanego ludziom gatunku odnalazł w tysiąc dziewięćset ósmym roku pracownik żwirowni z Piltdown w hrabstwie East Sussex w Anglii.
Następnie on sam w tysiąc dziewięćset jedenastym roku znalazł kolejne fragmenty, których odkryciem zainteresowało się British Museum. Zrekonstruowana na podstawie znalezisk czaszka odpowiadała wyobrażeniom ówczesnych naukowców o brakującym ogniwie ewolucji, mającym być gatunkiem pomiędzy małpą a człowiekiem. Oszustwo odkryto dopiero czterdzieści lat później. Dwóch pracowników British Museum w latach pięćdziesiątych przyjrzało się dokładniej czaszce rzekomego hominida, którego szczęka wyglądała zupełnie jak szympansia. Dokładne badania potwierdziły, że znalezisko faktycznie nie jest prehistoryczne. Fragment czaszki należał do człowieka urodzonego w średniowieczu, żuchwę wzięto od pięćsetletniego orangutana, a jeden z zębów należał do współczesnego szympansa. Całość sprawiała wrażenie starszej, gdyż wymoczono ją w roztworze żelaza i kwasu chromowego. Dawson nie dożył ujawnienia tej mistyfikacji, gdyż zmarł parę lat po zaprezentowaniu światu człowieka z Piltdown. Po odkryciu tego oszustwa przebadano także inne znaleziska archeologa amatora i okazało się, że co najmniej trzydzieści osiem z nich także było podróbkami. cztery. Sprawa Sokala. Sprawa Sokala to najgłośniejsza mistyfikacja w naukach humanistycznych. Amerykański fizyk Alan Sokal był bardzo krytycznie nastawiony do popularnego od lat sześćdziesiątych postmodernizmu, którego przedstawiciele jego zdaniem zapożyczali pojęcia z nauk ścisłych na chybił trafił, zupełnie ich nie rozumiejąc. Sokal postanowił sprawdzić, czy ich prace, zgodnie z jego założeniem, faktycznie są formą pozbawioną treści. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku fizyk wysłał do prestiżowego kwartalnika Social Text, wydawanego przez Uniwersytet Duke'a w Karolinie Północnej, artykuł pod tytułem Transgresja granic ku transformatywnej hermeneutyce grawitacji kwantowej. Sokal w tekście sparodiował fragmenty esejów postmodernistów oraz argumentował za oczyszczeniem nauki z tradycyjnej metody naukowej. Twierdził także, że nawet matematyka jest skażona wpływami patriarchatu i kapitalizmu. Żadna z tych tez nie była jego autorską. Wszystko było podparte odpowiednimi przypisami. Zdziwienie Sokala było ogromne, gdy artykuł został opublikowany i ani redaktorzy, ani czytelnicy pisma nie rozpoznali oszustwa. W końcu zdecydował się opublikować sprostowanie w innym periodyku, co ściągnęło na niego gromy postmodernistów.
Fizyk postanowił jeszcze bardziej im dopiec i odpowiedział na nie książką Modne bzdury, którą napisał razem z belgijskim fizykiem Jeanem Brimontem. Sokal i Brimont wypunktowali błędy w wybranych tekstach postmodernistów oraz skrytykowali ich zawiły styl oraz relatywizowanie wszystkich kwestii. Niektórzy uważają, że ich książka skompromitowała nauki humanistyczne, jednak sam Sokal twierdzi, że nie taki był zamysł tej publikacji. Przyznał, że z niektórymi twierdzeniami postmodernistów się zgadza oraz zaznaczył, żeby nie łączyć go z konserwatyzmem. Sam uważa się za lewicowca, który jednak nie wierzy, że rozwiązania postmodernistów doprowadziłyby do powstania równego społeczeństwa. trzy. Syreny. Legenda czy prawda? Syreny rozpalają wyobraźnię ludzi od tysięcy lat. Pół kobiety, pół ryby kusiły już wiele tysięcy lat temu Odyseusza, a od tamtego czasu pojawiały się wielokrotnie zarówno w wielu dziedzinach sztuki, jak i podaniach niektórych morskich podróżników. Nikogo nie powinno więc zdziwić, że gdy w dwa tysiące jedenastym roku stacja Animal Planet wyemitowała program Syreny. Legenda czy prawda? Świat oszalał. Wszyscy chcieli zobaczyć dowód na istnienie tych mitycznych istot. W głośnym serialu zostały zaprezentowane rzekome szczątki syrenopodobnej istoty oraz podwodne nagrania i zdjęcia, na których było widać niezidentyfikowane morskie stworzenia. Za pomocą nowoczesnych technik animacji komputerowej oraz rzeczonych materiałów badaczom udało się zrekonstruować wygląd domniemanych syren i pokazać go widzom. Szybko okazało się, że produkcja była jedynie stylizowana na dokument, a wszystko, co w niej przedstawione, to bujda. Począwszy od naukowców, w których wcielili się aktorzy, a skończywszy na spreparowanych materiałach. Syreny, legenda czy prawda obejrzało miliony widzów na całym świecie, a sam program przyciągnął przed ekrany rekordową dla Animal Planet publiczność. Na kanał spłynęła jednak fala krytyki. Wiele osób uważało, że serial celowo wprowadzał ludzi w błąd i za mało podkreślał spekulatywny charakter produkcji, dając tym samym widzom wrażenie oglądania serialu opartego na faktach. dwa. Wiedza prosto z pola. Wiedza prosto z pola to tytuł artykułu, który powtarza niejako eksperyment Sokala na polskim poletku. Opublikowano go w dwa tysiące siódmym roku, czyli ponad dziesięć lat po mistyfikacji amerykańskiego fizyka, w popularno-naukowym czasopiśmie Charaktery pod imieniem i nazwiskiem Renaty Allugier, rzekomo francuskiej psychoterapeutki, która opisała w nim koncepcję terapii opartej na hipotezie rezonansu morficznego, polegającej na modyfikacji pola morfogenetycznego pacjenta.
Jak można się domyślić, i ten artykuł był stekiem bzdur, a jego prawdziwym autorem był doktor psychologii Tomasz Witkowski, autor cyklu książek Zakazana psychologia, a także znany krytyk psychologii jako praktyki i dyscypliny. Jak twierdzi sam autor, celem tej prowokacji było pokazanie, że czasopismo, nad którym pieczę trzyma Rada Naukowa, nie ma problemu z upowszechnianiem pseudonaukowych treści i zwykłej szarlatanerii. Witkowski o swojej prowokacji poinformował media i przedstawicieli środowiska naukowego, jednak sprawa zaledwie w niewielkim stopniu pobudziła dyskusję na temat rzetelności przekazywania aktualnej wiedzy psychologicznej społeczeństwu. Sam autor mistyfikacji został odsądzony od czci i wiary oraz przedstawiony przez redakcję Charakterów jako manipulant. jeden. Spotkania z Don Juanem. Carlos Castaneda jest autorem cyklu książek, które rzekomo zostały zainspirowane spotkaniami z indyjskim szamanem Don Juanem. Przez wiele lat funkcjonowały w obiegu jako literatura faktu, czy wręcz pozycje o charakterze naukowym, o czym świadczy to, że po ich publikacji Castaneda otrzymał tytuł magistra oraz doktora antropologii. Książki Castanedy, wydawane głównie pod koniec lat sześćdziesiątych i na początku siedemdziesiątych, idealnie wpisywały się w psychodelicznego ducha epoki. Czytali je wszyscy zainteresowani rozwojem duchowym. Wśród ich fanów byli między innymi wokalista The Doors Jim Morrison, włoski reżyser Federico Fellini czy lider The Beatles John Lennon. Wiele osób wątpiło w prawdziwość relacji Castanedy oraz podważało wiarygodność jego źródeł, a także metodologię badań i jak się okazało, słusznie. Udowodniono, że jego prace nie powstały w terenie, a w uniwersyteckiej bibliotece. Szaman Don Juan nigdy nie istniał, a Castaneda włożył w jego usta losowe cytaty, między innymi z Wittgensteina czy C S Lewisa. Wszystko, co znalazło się w książkach, jest w znacznej mierze popisem wyobraźni autora połączonej z indyjskimi mitami oraz plagiatem licznych tekstów naukowych i nie tylko. Oszustwo Castanedy miało taki rozmach, że niektórzy nie wahali się nazywać jej największą mistyfikacją w antropologii od czasów wspomnianego już wcześniej człowieka z Piltdown. Książki Castanedy są nadal popularne i regularnie wznawiane. Niestety, wydawcy bardzo rzadko informują o rzetelności jego prac, dlatego w powszechnej opinii nadal funkcjonuje on jako światły antropolog. Równie rzadko wspomina się też o tym, że Castaneda w pewnym momencie stał się kimś w rodzaju guru sekty.
Zgromadzona wokół niego grupka osób, według doniesień jej byłych członków, była mu bezwarunkowo oddana i gotowa zrobić wszystko na jego polecenie. Kontrowersje wzbudza też fakt, że niektórzy z jego najbardziej wiernych wyznawców zniknęli wkrótce po jego śmierci, a ich ciała zidentyfikowano dopiero po latach. Część byłych współpracowników Castanedy uważa, że ludzie ci najprawdopodobniej popełnili samobójstwo. Możliwe, że zrobili to ze względu na słowa swojego guru, który uważał, że osiągnięcie transcendencji możliwe jest poprzez śmierć szlachetnie wybraną. I to już wszystko na dziś. W ciemność zabiorę Was znów w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.